Zadanie trzy dziewięćdziesiąt jeden. Funkcja f od x opisuje wydajność pracy robotnika w zależności od czasu pracy x. W ciągu ośmiogodzinnego dnia pracy robotnik rozpoczyna pracę o godzinie siódmej, o której godzinie jego wydajność jest największa. Ok, czyli teraz tak, ten wzór opisuje nam tutaj pracę tego robotnika. I to jego praca wygląda mniej więcej w ten sposób. E, ok, musimy pamiętać, o której godzinie wydajność jest największa. E, największa wydajność, funkcja osiąga największą wartość w wierzchołku. Czyli musimy policzyć, po ilu godzinach pracy wydajność jest największa, czyli obliczamy wartość pierwszej współrzędnej wierzchołka paraboli, czyli literki P. Zapisujemy sobie wzór na P. P to jest minus B nad dwa a. I teraz tak, ten wzór naszej fantastycznej funkcji możemy sobie zapisać go w trochę inny sposób, tak aby było łatwiej. To jest y równa się minus x kwadrat nad dwa, dodać sześć, yy, przepraszam, sześć x nad dwa, dodać dwadzieścia jeden drugich. Czyli y to będzie jedna druga x kwadrat na minusie, dodać trzy x, dodać jedenaście i pół. Czyli każda z tych liczb zapisałam po prostu w ułamku. Teraz wypisujemy. A to jest minus jedna druga, czyli minus zero przecinek pięć, B jest trzy, a C jest jedenaście i pół. I podstawiamy teraz pod wzór B. Minus B, czyli minus trzy nad dwa razy minus zero i pół, czyli wychodzi nam minus trzy na minus jeden, czyli trzy. Czyli wydajność, największa wydajność pracy jest po trzech godzinach, czyli jeśli zaczyna pracę o godzinie siódmej zero zero, ma trzy godziny dalej, to mamy dziesiątą zero zero. Czyli wydajność będzie największa po trzech godzinach pracy o godzinie dziesiątej.